Już po raz czternasty w Rudzie Śląskiej wybrzmiał hejnał sygnał, który każdego roku rozpoczyna Festiwal Orkiestr Dętych imienia Augustyna Kozioła. Wydarzenie to na stałe wpisało się w kalendarz kulturalnych imprez miasta i jak zwykle przyciągnęło tłumy mieszkańców Rudy oraz miłośników orkiestr dętych z okolicznych miast. Festiwal był okazją do wspaniałej zabawy przy muzyce łączącej pokolenia. Płynące ze sceny dźwięki nastrajały wszystkich optymistycznie i w atmosferze rodzinnego pikniku rudzianie spędzali miło niedzielne popołudnie. Corocznie w festiwalu udział biorą zarówno starsi, jak i nieco młodsi mieszkańcy, którzy chcą wspominać czasy świetności orkiestr dętych.
Jestem zainteresowany słuchaniem dętej orkiestry, którą od dziecka lubię i, i sam grałem.
Lubię śląską muzykę po prostu i o, w ogóle orkiestry dęte kopalniane. Super, uwielbiam.
No lubię muzykę dętą, no. Przychodzę na takie koncerty.
Zabawić się, posłuchać orkiestry.
Moje hobby to jest. Teraz jeżdżę, gdzie są te występy, ten, no to jeżdżę, no zresztą człowiek już jest nie młody, nie.
Stary Kozioł grał, nie? Także każda kopalnia miała swoje orkiestry, nie?
No, bardzo, tak, tak.
W tej chwili się to zanika.
Więc warto przyjść posłuchać. Naprawdę taką orkiestrę jak tak zagra, to aż człowieka pod, podgrywa, <laughs> podrywa do tańca.
Na Śląsku, jakby nie było orkiestr dętych, to ten Śląsk by był, to już tu jest wrodzone taka tradycja, bo to już było przy każdej kopalni istniała orkiestra. To już było ten, nie? A kiedyś to było różne te zabawy, wszystko to przeważnie orkiestry dęte grały, nie?
Śląsk słynął z tego, że w każdym domu się prawie grało. Jak nie akordeon, to dęty instrument, ale zawsze coś. I wszędzie, wszędzie i, i chóry były, i, i śpiew był, i, i słychać było zawsze gdzieś się młody uczył.
Od młodych lat się człowiek, człowiek uczył, nie? Do starszych lat, a teraz na starość zęby wylatują, to i trzeba chodzić. Ale zostało zawsze w pamięci kolegów, przyjaciół.
i grać.
No ja pracowałem na kopalni i orkiestry dęte górnicze zawsze mi się podobały. Także nic dziwnego, że przychodzę na, jestem już na emeryturze, że przychodzę na takie wspomnienia związane z górnictwem.
Orkiestra dęta to jest radość, szczęście, no dużo uśmiechu i myślę, że Rudzianie to lubią, dlatego jest ta siła w tych orkiestrach, pobudza mieszkańców, no i dzięki temu jest w Rudzie radośnie i z uśmiechem na twarzy.
A my tymczasem na estradzie już y, witamy orkiestrę.
Każdego roku orkiestry dęte zaskakują publiczność przygotowanym repertuarem. Podczas imprezy można było bowiem posłuchać zarówno standardów muzycznych, jak i utworów typowo biesiadnych. Dla licznie zgromadzonej publiczności podczas czternastego Festiwalu Orkiestr Dętych zagrały Orkiestra Dęta Wirek, Orkiestra Dęta Halemba, Orkiestra Dęta Pokój oraz Orkiestra Dęta Bielszowice.
Tak się składa, że Ruda Śląska orkiestrami dętymi stoi. W Rudzie Śląskiej jako jedno z nielicznych miast orkiestr dętych jest cztery. Wszystkie cztery związane są z kampanią węglową. To jest kopalnia Bielszowice, kopalnia Pokój i dwie orkiestry są przytulone do kopalni Halemba. Jak to śpiewała kiedyś Halina Kunicka, jest w orkiestrach dętych jakaś siła. No. Chcielibyśmy po prostu grać częściej w różnych miejscach naszej aglomeracji śląskiej. Przyznam się, że nie ma tego za dużo, dlatego szanujemy sobie każdy rodzaj tego typu, jak festiwal właśnie imieniem Augusta Kozioła, czy festiwal na przykład w czerwcu zabrzański imienia Czernego, bo to jest okazja, aby się pokazać w większej ilości, jeden od drugiego się zawsze czegoś ma okazję nauczyć. Uczymy się do końca, nikt nie jest alfa i omega.
Podczas czternastej edycji Festiwalu Orkiestr Dętych każdy znalazł coś dla siebie. Można było wsłuchiwać się w brzmienie znanych i lubianych utworów oraz korzystać z dodatkowych atrakcji. Warto dodać, że już za rok, podczas piętnastej jubileuszowej edycji tego wydarzenia, miłośnicy orkiestr dętych spotkają się w zrewitalizowanym parku imienia Augustyna Kozioła, który patronuje festiwalowi.
Świadkiem, że pamiętam, o czym też orkiestrze.
Przesuwaliśmy termin rewitalizacji, ponieważ obiecałam mieszkańcom tej dzielnicy, że zawsze już będzie festiwal Orkiestr Dętych odbywał się w tym parku.
I kochani, yy, i tu widzę moich starych kolegów, którzy grają w tej orkiestrze. I cieszę się, że w ogóle grają, bo tradycja orkiestr dętych na, na Śląsku jest, wydawało się, nieśmiertelna.
Stąd zaraz po zakończeniu rozpoczynamy odpowiednią procedurę, żeby w przyszłym roku na piętnastolecie park był piękny, jak dawniej za czasów Augustyna Kozioła.
Ale to, co się dzieje wokół, zamykanie orkiestr, brak finansów i ta cisza coraz większa w największe święta państwowe kościelnej.
Jubileuszowa odsłona Rudzkiego Festiwalu Orkiestr Dętych z pewnością będzie obfitowała w wiele atrakcji. Tak więc do zobaczenia za rok.